Nad krajem zapadają ciemności. Żydzi trwożnie chowają się do domów i zabijają baranka. Spuszczają z niego krew i krwią tą naznaczają odrzwia swoich domów. Nad Egiptem zapadają ciemności. Dziwna, niespokojna noc. Izraelici gotowi do drogi, zgodnie z przykazaniem pańskim, przepasani z laską podróżną w dłoni, na stojąco spożywają ten wyjątkowy posiłek. Złożywszy tą ofiarę z baranka, mają go jeszcze tej samej nocy spożyć i krwią baranka naznaczyć drzwi, aby anioł zemsty, który przejdzie przez Egipt, ich domy ominął. Tej wyjątkowej nocy Izraelici zostali uratowani od śmierci przez krew baranka. Tej wyjątkowej nocy zostali wyrwani z niewoli przez krew baranka. Ponad 1000 lat później Pan nasz Jezus Chrystus właśnie to święto użyje, właśnie w tym wyjątkowym dniu rozpocznie zupełnie nową liturgię, nową paschę, nowe prawo. Gdy zbierze się ze swoimi uczniami w wieczerniku, aby świętować Paschę, oczywiście na początku zachowuje te przepisy tego święta. Święto Paschy miało bardzo dokładnie określony ryt. To nie była uczta, to była ofiara. Tego baranka trzeba było odpowiednio zabić, wszystko należało odpowiednio przygotować. Były konkretne modlitwy, które każdy pobożny Żyd ze swoją rodziną właśnie w to święto Paschy odmawiał. I bez wątpienia tak też Pan Jezus to święto Paschy rozpoczyna zgodnie ze zwyczajem, który był w całym Izraelu praktykowany. Jednak w pewnym momencie pojawiają się rzeczy zupełnie nowe. Pan Jezus powstaje i zdejmuje swoje szaty, przewiązuje się prześcieradłem, umywa swoim uczniom nogi. Wy nazywacie mnie mistrzem i panem i dobrze mówicie. I ja wam to uczyniłem po to, żebyście i wy sobie nawzajem nogi umywali. To nie jest przypadek, że to dzieje się właśnie w ostatnią wieczerzę. W ten sposób Pan Jezus pokazuje, co tu się za chwilę wydarzy. Oto Bóg schyla się do nóg swoich apostołów, aby obmyć te nogi, służy swoim apostołom, pomimo że jest mistrzem i Panem, jak sam to w tej mowie potwierdza.
I chwilę później zostawi się dla nich, zostawi się również dla nas pod postacią chleba. Po to, żeby jeszcze bardziej się uniżyć przed swoimi apostołami. Po to, żeby stać się dla nich pokarmem, aby nie tylko usługiwać im, ale stać się dla nich pokarmem, które będzie dla nich tą nową manną, która ma przeprowadzić przez tą pustynię doczesności i doprowadzić do tej ziemi obiecanej w wieczności. No i oczywiście chwilę później to się dzieje. Z dawna zapowiedziana w Ewangelii według świętego Jana w rozdziale 6 Eucharystia zostaje ustanowiona. Wielkie święto, wielkie święto Bożej miłości, oddania, ale również wyjątkowe zderzenie tej Bożej miłości z naszą ludzką nieprawością, z naszą nienawiścią. W tym wyjątkowym dniu, w Wielki Czwartek, Pan nasz Jezus Chrystus zostawia nam ten największy dar, zostawia nam najświętszy sakrament, ale w tym dniu, kiedy Bóg staje się, ukrywa się dla nas pod postacią pokarmu, w tym samym dniu pocałunkiem zostaje zdradzony przez człowieka. Ten największy akt miłości ze strony Pana Boga niejako doprowadza do największego aktu nienawiści ze strony człowieka, kiedy znak miłości, pocałunek zostaje tak zdeprawowany, tak perwersyjnie wykorzystany, jak to tylko możliwe i służy za znak do pojmania Pana Jezusa. W tym wyjątkowym dniu, w którym Pan Jezus ustanawia kapłaństwo, wyświęca apostołów na pierwszych biskupów, w tym wyjątkowym dniu oni się rozpierzchną. Za chwilę, gdy Pan Jezus zostanie pojmany, uciekną, a Pan nasz Jezus Chrystus stanie przed tym nocnym sądem arcykapłanów. Wyjątkowe zderzenie miłości i nieprawości, wyjątkowe zderzenie miłości i grzechu. I będziemy to w dzisiejszej liturgii bardzo dobrze widzieli. Przed chwilą usłyszeliśmy to uroczyste Gloria, tak piękne z organami, które grają z całą mocą, z ministrantami, którzy dzwonkami z całej siły uderzają. Ale już te dzwonki ucichły, już organy ucichły. Już od teraz będziemy słyszeli te postne, pokutne kołatki. Zaczęliśmy z wielką radością, ale za chwilę, już za chwilę na zakończenie tej mszy świętej kapłan rozbierze ołtarz. Będzie uroczyste, postne obnażenie ołtarza, zdjęcie z niego wszystkich ozdób. Obnażenie ołtarza jest używane również w Innej bardzo smutnej ceremonii, gdy dochodzi do desakralizacji Kościoła. Jeśli jakiś kościół, który już był konsekrowany, trzeba desakralizować. Z jakiegoś powodu rzadko, ale jednak może się to zdarzyć. Dajmy na to w Królestwie Jerozolimskim, kiedy krzyżowcy musieli z niego się wycofać, kościoły należało przynajmniej w pewnej mierze niektóre desakralizować po to, żeby nie zostały sprofanowane. Desakralizacja wygląda wtedy dokładnie tak. Dokładnie tak. Kapłan przywdziera szaty pokutne, chór śpiewa wtedy psalm 21, który jest tym psalmem opisującym mękę Pana Jezusa. Zdarli ze mnie szaty. To jest ten psalm 21 i to się dzieje w momencie obnażenia ołtarza. Ołtarz jest tym symbolem Chrystusa, te wszystkie ozdoby zostają wtedy zdjęte. Jest to obraz rozpoczynającej się męki Pana naszego Jezusa Chrystusa. W liturgii Wielkiego Tygodnia to obnażenie ołtarza oczywiście niesie ze sobą tą wielką nadzieję tego zmartwychwstania, na które oczekujemy. W przypadku desakralizacji Kościoła jest to, można powiedzieć, jeszcze dużo bardziej tragiczne. Tam nie ma tej oczekiwanej nadziei, tego, że coś tutaj zaraz się zmieni. Dzisiejsza liturgia rozpocznie się tak radośnie, ale zakończy się tak smutno. W dzisiejszej liturgii szczegół, który w normalnej celebracji jak dzisiejsza nie zostanie zauważony, gdy jest to uroczysta, solenna msza z subdiakonem i diakonem. Pocałunek pokoju wymieniany pomiędzy duchowieństwem, najpierw pomiędzy kapłanem a diakonem i później diakonem i subdiakonem, tego dnia nie zostaje przekazany, dlatego że to jest ten dzień, w którym przecież Judasz pocałunkiem właśnie wydał Pana naszego Jezusa Chrystusa i tego dnia ten pocałunek ma straszną symbolikę i Kościół Święty nie chce go używać. To jest ten dzień, w którym Kościół Święty nie odważa się modlić o pokój. Gdy usłyszymy, będziemy śpiewali Agnus Dei, to zwykle, zawsze, gdy śpiewamy Agnus Dei, po dwukrotnym zmiłuj się nad nami, prosimy za trzecim razem o pokój. Tego dnia nie będziemy prosili o pokój, bo Kościół, o boska oblubienica, nie odważa się prosić o pokój Pana Jezusa wtedy, gdy On zostaje pojmany, gdy On w ciemnicy zostaje zamknięty. Wtedy, gdy On doświadcza tego prześladowania, Kościół nie odważa się prosić dla siebie o pokój, tylko sam szykuje się na to, żeby cierpienie dla Pana Jezusa znosić i prosi tylko pokornie o Boże miłosierdzie.
W tym wyjątkowym dniu, kiedy zderza się miłość z nienawiścią, kiedy zderza się Boża miłość z naszym grzechem, szczególnie mocno dziękujmy Panu Jezusowi za to, że zostawił nam ten boski pokarm, za to, że został z nami do samego końca, pomimo całej tej nienawiści, pomimo tej nienawiści też ewidentnie w jakimś stopniu sprowokowanej tą Bożą miłością. Jest to niejako odpowiedź, taka piekielna odpowiedź na to, że niebo schodzi na tą ziemię, schodzi i zostaje z nami w naszym tabernakulum. Dzisiaj chcemy prosić Pana naszego Jezusa Chrystusa, żebyśmy my wytrwali przy Nim, żeby On, który oddał wszystko, który upokorzył się dla nas, przyjął dla nas ten wyrok śmierci, który dzisiaj będzie pojmany i sądzony przez arcykapłanów, żebyśmy my nie zmarnowali tego, co On dla nas zostawił. On to wszystko zniósł właśnie po to, żeby zostać z nami, żeby oczyścić nas z grzechu, żeby zostawić nam swoje najdroższe ciało i najdroższą krew. I my dzisiaj szczególnie chcemy uwielbiać Pana Jezusa, dziękować Mu za ten wielki dar i prosić Go, żebyśmy byli tego godni na tyle, na ile to oczywiście dla nas możliwe. Pamiętajmy przy tym, że każda msza święta oczywiście jest w sposób szczególny odnosi się do tego momentu, w którym została ustanowiona. Każda msza święta zawiera w sobie to zadziwiające zderzenie miłości i nienawiści, bo przecież każda msza święta właśnie w sposób szczególny sprowadza Pana Jezusa, Jego szczególną obecność w Najświętszym Sakramencie. Właśnie Pan Jezus przychodzi do nas pod postacią pokarmu, a jednocześnie jest bezkrwawym ponowieniem Jego ofiary. A więc jest w jakiś sposób tym odbiciem tego zderzenia miłości i nienawiści, miłości i grzechu, który Pana Jezusa do śmierci doprowadza. I pamiętajmy o tym zawsze, nie tylko dzisiaj, dzisiaj szczególnie, pamiętając o tych słowach Pana Jezusa do Szymona: Szymonie, jednej godziny nie mogłeś czuwać ze mną. Zostańmy dzisiaj koniecznie po liturgii. Kto tylko może, niech zostanie po liturgii i dziękujmy Panu Jezusowi, dziękujmy za ten wielki dar. Dzisiaj, jeśli nie dzisiaj, to kiedy będziemy za ten wielki dar dziękować, za to, że On został z nami, że to Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. To słowo zamieszkało jest tak piękne, ono w języku greckim oznacza namiotowało, rozbiło swój namiot między nami. Namiot to jest właśnie tabernakulum. Słowo tabernakulum oznacza dosłownie namiot. To słowo zamieszkało między nami. Dzisiaj to właśnie świętujemy, że słowo zamieszkało między nami, że Bóg zamieszkał między nami. Zamieszkało to słowo między nami i zapłaciło za to własną krwią, własnym cierpieniem, I my dzisiaj chcemy za to Panu Jezusowi podziękować. Postarajmy się pocieszyć Pana Jezusa na tyle, na ile potrafimy. Oczywiście On jest Bogiem, będąc poza czasem, właśnie Jego męka w Ogrójcu, właśnie wtedy, kiedy jest sam. To jest ten wyjątkowy moment, kiedy Pan Jezus, Bóg człowiek, prosi apostołów, żeby zostali z Nim, żeby czuwali razem z Nim, bo jest przytłoczony tym cierpieniem. On jako Bóg nie tylko jest wszechmocny, ale wszechwiedzący, a więc On również wie, co się będzie działo przez całą historię ludzkości. A więc Pan Jezus w Ogrójcu doskonale wie, jak my, cierpiąc w Ogrójcu, doskonale wie, jak my wykorzystamy ten Wielki Czwartek i każdy inny Wielki Czwartek i jak wykorzystamy wszystkie te sakramenty, które Pan Jezus dla nas zostawił, czy wykorzystamy i jak wykorzystamy. I starajmy się Jego pocieszyć, starajmy się podziękować za ten wielki, niewypowiedziany, niezmierzony dar, jaki dzisiaj otrzymaliśmy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Gloria Magna Patri, comparsit gloria nato, Spiritui Sancto, gloria magna Deo.